Halo Włodku, halo Włodku, nadaję. Co my tu mamy? No trzeba sobie to powiedzieć jasno. Mamy skarb. Mamy przyrodniczy skarb. Te graby i sosny i buki to skarb. Skarb, któremu damy cyferkę pięćset dziesięć. Do zobaczenia. Rezerwat przyrody Czerwica. To to jezioro, dwie na nim wyspy i półwysep. Pierwotnie to było siedem i cztery dziesiąte hektara, teraz jest dwanaście i sześć. I wszystko to było faunistyczne. O, właśnie przeleciał, właśnie przeleciał bohater. O, usiadł. Bo to poświęcone było karmo-, kormoranowi czarnemu i koloniom kormorana czarnego. I jest poświęcone. A właściwie to trzeba to sobie skorygować, bo kormorany, które już tutaj miały zaznaczoną kolonię w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym to było ponad dziewięćset gniazd w tej kolonii. No i to było apogeum, które osiągnęło, osiągnęły kormorany na jeziorze Czerwica. Trochę przedzierania, bo chciałem sobie nagrać jeszcze tą zakochaną parę, ten buk i sosna w objęciach do samego drzewa. A tu jeszcze zazdrośnica jakaś się do nich nachyla. I te sosny, które zasiedlały kormorany, pousychane, właściwie duchy tych sosen. Kolonia kormoranów zaczęła zmniejszać swoje rozmiary od tego apogeum tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego i w dwa tysiące dziesiątym podobno całkiem się wyniosły. Może ten punkt obserwacyjny o, pamięta jeszcze, jak były tutaj kormorany, ale on jest już w stanie takim, który wskazywałby, że od kilkunastu, a może dziesięciu lat nie był przeglądany ani remontowany. Rezerwat został przemianowany na rezerwat krajobrazowy i wskazuje, jak wygląda teren po kilkudziesięciu latach kolonii kormoranów.
Nie mają sympatii wędkarzy, leśnicy też chyba niezbyt je lubią, no bo pięć lat gniazdowania na jednej sośnie albo olszy jak tu powoduje, że drzewo zamiera. Nie zazdroszczę też im stylu życia, bo każdego dnia trzeba złowić pół kilograma ryb, żeby przetrwać. A biorąc pod uwagę to, że nie mają takiego patentu jak kaczki, że skrzydła im mokną, pióra im nabierają wilgoci i trzeba je suszyć, no to ich życie polega tylko na suszeniu, nurkowaniu i jedzeniu. Niezbyt by pasowało wolny jak ptak kormoran. No nie. Do zobaczenia.